Oceń konto bankowe i dodaj do ignorów. Nie ma takiej usługi. Proszę o dodanie do klanu 5 zł. No ale to nie ma, że piszesz i to jest. Trzeba zapłacić za dodanie. Zresztą 5 zł nie kosztuje chyba dodanie do klanu. Mój drogi, za 60? Przede wszystkim zwróćmy uwagę na to, że miałeś niedawno 470, a teraz masz 480. <laughs> Zajęło ci to kilkaset bitew chyba. Czyli naprawdę kiedyś będziesz fioletem, ponieważ tendencja jest zwyżkowa. Nie wiem, co prawda modne są takie tematy, ile lat jeszcze wot pociągnie, więc muszę przyznać, że akurat w twoim przypadku, jeżeli nie zwiększysz tego tempa, może być trudno zostać fioletem, nie? Ale ja w ciebie wierzę, a za 60 to już w ogóle bardzo w ciebie wierzę i myślę, że dasz radę. Po prostu dasz radę. Widzę, że tu w ostatnie 7 dni <laughs> zrobiłeś zwycięstwa 35%. To jest rzeczywiście dosyć, dosyć słaby wynik to jest. Myślę, że miałeś wajchę przełączoną. Właściwie to nawet nie myślę, jestem pewny, że miałeś wajchę przełączoną, bo to jest <laughs> normalnie nie do zrobienia, bo tutaj rozegrałeś aż 31 bitew. Jakbyś rozegrał z 10, to wtedy może być tyle, bo masz takie pechowe bitwy, ale 31 to już to ciągnie do 50%. Ponadto powiem ci coś za te 60 jeszcze. Nie wiem, czy wiesz, jak fantastycznym połączeniem są dwa kolory, czarny i czerwony. Jeżeli kiedyś zajmiesz się fotografią, to zobaczysz wtedy, że obiektywy Canona, które są czarne i mają taką czerwoną obwódkę, to są wysokiej klasy. I ja teraz muszę stwierdzić, że ten dobór tych kolorów u ciebie tutaj jest nieprzypadkowy. Czerwono-czarny. Myślę, że tu będzie tylko lepiej. Po czerwieni będzie złoto, po złocie będzie zieleń i tak dalej, i tak dalej. Tak to będzie.
Jasiek 62 zł. Cześć Hallack, oceń moje statystyki i powiedz, kiedy wbiję fioletowy kolorek.
Dobrze.
Bo się nie mogę doczekać, mój nick JASIEK 122.
Bardzo dziękuję, kolego sympatyczny. Zaraz zobaczymy twoje konto. Już od razu ci mówię, że jest fajne, ale to jeszcze zobaczymy. Także kolego, tak trzymać. Idzie ci świetnie. Fioletem na pewno w przyszłości zostaniesz. Może Już w następnej grze od Wargamingu, ale na pewno tak będzie. Patryk, ale za 5 złotych opinię jesteś ciekawy znanego influencera? No musisz znaleźć jakiegoś influencera. No 5 złotych wpłacił i mówi, że ocena konta ma być. Panie Patryku, za 5 to panu mogę przeczytać, że ma pan 53 384 bitwy. Tyle masz pan bitew. Gdyby nie dzisiejszy stream, to byś pan o tym nie wiedział. Roach... Nie wiem, jak to się czyta. Nie mam pojęcia, jak to się czyta. Za 60, no... Rozegrałeś 46 tysięcy bitew. W ostatnie 30 dni 163 bitwy. Widzę potencjał. Widzę naprawdę wyraźnie potencjał.
Kaczafi 7 zł, proszę o stosowną usługę za tą cenę, nazwa gracza, kol podkreślenie me podkreślenie siurdas.
Dobra. Bardzo dziękuję, kolego. Uważam, że wszystko w życiu można osiągnąć wytrwałością. Tobie wytrwałości nie brakuje. Jesteś graczem po prostu silnym, mocnym psychicznie, bo każdy inny po zagraniu 46 tysięcy bitew i takim wyniku <laughs> byłby już nie to, że zniechęcony, ale delikatnie mógłby być zniesmaczony po prostu. No jeszcze pozwolę sobie zerknąć oczywiście, jakimi czołgami osiągasz najlepsze No <laughs> widzę, że tutaj rozumiem, że wychodzisz z założenia, iż jak troszeczkę ci to spadnie, to później podskoczy, prawda? Jest to bardzo dobra taktyka. Do Fioleta wbrew pozorom nie jest wcale tak daleko. Masz 46 tysięcy bitew i WN8 151. No to muszę ci powiedzieć, że żebyś tego WN-a miał powyżej 2000. A czy nie wiem, czy ja będę tak długo żył? Pewnie nie. Ale Multi jest młody chłopak. Ja bym ci radził, może tak jak mnie zabraknie, to wtedy do Multiego i wtedy Za ileś lat po prostu niech on ci przepowie.
Poproszę o ocenę konta RYBKA 94 30 zł, jak coś to bitwy na przebrzydłym baboku robione przez moją żonę. Pozdrawiamy i życzymy pomyślności.
To masz szczęście, że przez żonę. Bardzo dziękuję. Dzięki serdeczne. Chłopaki, musicie przystopować z tym. Naprawdę nie dam...
Galadew 7 zł, witam, proszę o nazwanie ziomkiem szeroko uśmiechnięta twarz, szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach, szeroko uśmiechnięta twarz, szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach, szeroko uśmiechnięta twarz.
Dobrze, dobrze. <clears throat> Dobrze. Sprawdzę jeszcze koledze, jakie ma czołgi. O, widzę, że tutaj jakimś idzie ci całkiem nieźle. BDR.
Bazylator 10 zł, mów pan prawdę, uśmiechnięta buźka.
Dobrze, będzie prawda, będzie po prostu prawda. Kolego, widzę, że wziąłeś sobie moje rady do serca i BDR-em wykręciłeś tutaj całkiem niezły wynik. Ponieważ... A tutaj jeszcze lepiej T34. Zobaczymy WN8 najlepsze. Proszę. Czołg LTP. Proszę bardzo.
Proszę o obejrzenie mojej powtórki z pochwałą uśmiechnięta buźka, 30 zł, link do wot Replays kratka malinowka myślnik skipper 46 myślnik t myślnik 22 podkreślenie medium.
Dobrze, zaraz wszystko będziemy działać. Także, panie kochany, no chciałbym powiedzieć, chciałbym być złośliwy i coś tutaj powiedzieć negatywnego, ale nie widzę. Nie widzę, no jesteś na najlepszej drodze do tego, żeby po prostu poprawić statystyki. Tyle ci mogę powiedzieć. Masz jednym czołgiem 1500 WN, a teraz tylko pozostałymi musisz dociągnąć. Poza Prima Aprilisem pamiętaj o tym modzie na rozmazane roboty, bo znów będzie narzekanie. Jakie rozmazane roboty? Nic nie wiem. <clears throat> Dobra. O, widzę, jest! Tomek Wojewódzki. Niepełnosprawnych, którzy żyją tą grą. Ubach popachy. O kurka, niszczyciel dobrej zabawy przyszedł. Ty weź zmień streama, weź idź gdzieś tam. Jak nie lubisz się pośmiać, to idź sobie, kurczę, obejrzyj, nie wiem, teatr telewizji jakiś. No, za tyle muszę ci powiedzieć, kolego. <clears throat> Na razie idzie ci w miarę dobrze. Masz ty bitew 32 tysiące. Zrobiłeś 709 WNA. Niestety w ostatnie 7 dni tutaj miałeś pecha. I to wybitnego pecha, bo ci do 43 spadło, ale spokojnie. Pamiętaj, że nie od razu Rzym zbudowano.
Zobaczymy, jakie ty masz czołgi tutaj. Aż 400 czołgów kolega ma. Co jest w ogóle jakimś fenomenalnym chyba wynikiem. Najwięcej bitew 4000 czołgiem T95. Niszczyciel 10 poziomu to jest. 9, przepraszam. No i kolega nim robi 1300 uszkodzeń. Całkiem nieźle. Całkiem nieźle, kolego, bo widziałem tutaj pojawiają się na przykład miglance, którzy mają na przykład 500 uszkodzeń.
Firestarter 5 zł, Hallack, ile na klatę, ile w bicepsi, ile w martwym ciągu?
Ja w żywym ciągu robię tylko. Ja jeszcze się ruszam generalnie. Kolego, dzięki. Co ty szukałeś na przeglądarce, że wyskakuje ci reklama suka doskonała? Gdzie taka reklama jest? Tutaj? Co to znaczy, że suka doskonała? A, to! A co to w ogóle jest? Suka doskonała. Książka wydana w 2021 roku. Autor książki Jolanta Dymowicz. No i o czym to jest? Informacje o produkcie. <clears throat> Ciało wynajmę, dyskrecja zapewniona. 25-letnia Polka ukrywająca się pod pseudonimem Jet Witz rozpoczyna nowe życie w USA. Ma zamiar zrobić karierę, zdobyć wielkie pieniądze, niekoniecznie w legalny sposób. Chcesz komuś zrobić prezent? Wybierz i opłać usługę, zapakuj na prezent. Ja nie szukałem takich książek.
Powracający gracz. Witam największego i najprzystojniejszego dowódcę najlepszych klanów.
O!
Czy jak wrócę do grania, to mam szansę na lepszy kolor? 65 zł. Czy mam szansę dołączyć do klanu podklanówki? Co powinienem zmienić w bitwach, abym grał lepiej?
Panie!
Pozdrawiam serdecznie, nick LECLODE36.
Już ci z góry mówię, że masz szansę za 65 zł, to na wszystko masz szansę. Dobra, <laughs> słuchajcie, kurka, jedziemy dalej z kolegą. Zobaczmy, na czym koledze najlepiej idzie. Proszę. No, ale to jest mały czołg. Uwaga, co tu będzie takiego... O! No to jestem zdziwiony, ale 4 bitwy. Waffentragerem 8, tak? Czy to jest, co to jest, 7 poziomu A, to jest taki przyczajony tygrys, ukryty smok. Rozumiem.
Galadew 7 zł. Wnoszę o ponowne rozpatrzenie wniosku o nazwanie ziomkiem, albowiem poprzedni wniosek się zagubił. Szeroko uśmiechnięta twarz, szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach, szeroko uśmiechnięta twarz.
<laughs> Dobrze. Nie wiem, dlaczego się zagubił. Nie powinno tak być w ogóle. Dzięki, kolego. No Fiatem 3000, widzę ładny wyniczek tutaj jest robiony. Walentynką. Prototypem, o dziwo, Centurion 7.1. O, Centurion 7.1 ciekawy. Koluszenką. No M40, M43. Kolego, moim zdaniem wszystko jest w porządku, naprawdę. Ja tu bym nic nie ruszał, po prostu rób swoje. Rób swoje, naprawdę. Senator Armstrong. Bardzo proszę o coroczną ocenę konta. Ostatnimi czasy poprawiłem formę i myślę, że są szanse na fioleta w niedalekiej przyszłości. No nie wiem, czy za 30 zł są szanse na fioleta. Zaraz to sprawdzimy, kolego. Gdzie to tutaj jest cennik? Za 30 zł. Ocena konta mało wylewna. Także już nie widziałem, ale już ci powiem, że nie masz szansy na fioleta. No ale jedziemy. Kolega się nazywa Senator. A jest taki. No, powiem ci szczerze, że chłopie. <clears throat> Rzeczywiście, ostatnimi czasy powiem ci tak. Jest takie powiedzenie, że jak coś się stanie, to kaktus na dłoni wyrośnie. No więc ja ci powiem tak, że jak ty zostaniesz fioletem, to mi kaktusy wszędzie wyrosną. Nawet mi w wiadomym miejscu może wyrosnąć. To jest po prostu, to jest dramat, to jest tragedia. To jest poniżej wszystkiego. Witam serdecznie, witam. Jeżeli rok zajęło ci doprowadzenie tego do pomarańczowego, to przypominam ci, że po pomarańczowym jeszcze są inne kolorki, a fiolet jest na końcu. Więc panie, za 30 zł to ci mogę powiedzieć, że <clears throat> nie wiem, co się stanie.
Nie mam, nawet nie mam w głowie pomysłu, co ci powiedzieć. Po prostu to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Prędzej w Polsce uczciwi politycy będą, niż ty zostaniesz fioletem z takimi. I to tyle, nie? No ocena mało wylewna, no kurka, za 30 to co byś chciał? Ale następny jest kolega Hitchcock za 50. To już mogę powiedzieć z góry, że to jest trochę lepszy zawodnik. Dobra, jest. Jest taki. O kurka. No. Ale poczekajcie, bo 50 dał. Czekajcie, czekajcie, dał 50. <laughs> Dał 50, tak? No więc za 50 ocena konta z małą pochwałą gracza i zapewnieniem, że może być lepiej. Panie Hitchcock, muszę panu powiedzieć, że ostatnio widać, że nauka nie idzie w las. Po prostu, co prawda nie grał pan przez ostatnie 7 dni, ale rozumiem, że jest to przygotowanie pod jakąś ofensywę. Całkiem nieźle tutaj. Oczywiście można powiedzieć, że to jest 36 bitew rozegranych i na dziewiątym tierze właściwie robił pan średnio 646 uszkodzeń, ale nie zrażajmy się tym.
DOLAREX 21 37 30 zł, cześć Hallacku, ocenisz moje konto? Nick, UFLA 125P.
<clears throat> Zaraz będzie ocenione, kolego sympatyczny. Bardzo dziękuję. Ale musicie przystopować z tymi, bo...
Zakład Przebrzydłych Baboczysk Halaczysk prosimy o ocenkę następujących kont z klanu PBH wpłaca 995, plen, nasze niki, podkreślenie kowu podkreślenie, RUFUSX 95 Kapitan, Mr. Czakus, Badriver, PRZEMEK 120 07, GAMEBOT2, Kill for Skill, Cyber Circuit, Fokker Hero i to tyle, dziękujemy.
Panowie, za 5 złotych to ja mogę jeden nick przeczytać. I to jeszcze nieuważnie. Także kolego, sprawdźmy jeszcze, jakie ty tutaj czołgi masz.
Bardzo fajne maszyny. Widzę, że jesteś trochę takim wallet playerem. TS5, Stridsvagn S1, T34, Lis, IS-2, AMX Liberté, mamy Rudego, mamy Churchilla, Progetto. No powiem ci szczerze, że konto dobrze rokuje generalnie. Jakbyś trochę więcej wpłacił, bo pożałowałeś dychy, to bym ci tutaj już wywróżył świetlaną przyszłość. Ale niestety, no jest to konto dobrze rokujące, musisz po prostu więcej grać i jeszcze troszkę się starać.
Siborowski 5 zł, proszę mi powiedzieć, czy mam szansę na zostanie najgorszym graczem w WOT.
Zaraz zobaczymy, kolego. Zaraz zobaczymy. <clears throat> Także, panie Hitchcock, bardzo dziękuję i mam nadzieję, że weźmiesz sobie moje rady do serca. Jest dobrze, ale ja po tych statystykach i po... Bo tutaj jak klikniemy sobie ten wykres, to możemy widzieć, że jest na dół trochę, ale moim zdaniem to jest złudzenie. Nie przejmuj się tym. Po prostu idziesz po swoje.